Ludu Pański, czuwaj, bądź gotowy, niechaj światło płonie Twe, wnet dla Ciebie dzień zawita nowy, więc przygotuj lampy swe. Bądź gotowy, Pan Twój woła, czuwaj, bo się chyli dzień, Aż się zbawca stąd powoła w kraj, gdzie znikną smutku cień. Niech pokora w sercu Twym zamieszka, bo przeciwnik nie śpi Twój. Czuwaj, gdyż tak łatwo prosta ścieżka zmieni się w bolesny znój, bo Twój woła, czuwaj, bo się chyli dzień, aż Cię Zbawca stąd powoła w kraj, gdzie zniknął smutku cień. Bo już miało w modłach nie leniwy, wszak za Ciebie Pan dokwi, W getce Mane starzał bój żarliwy, więc niech lampa twarzy. Bądź gotowy, pan twój woła. Czuwaj, bo się dzień, aż się zbawca stąd powoła. W kraj, znikną smutku cień. Czuwaj, więc wybrany ludu pański Zbliża się weselny dzień. Wnet powita cię już zbór niebia. Wśród radosnych śpiewów brzmień Bądź gotowy, Pan Twój woła Czuwaj, bo się chyli dzień Aż Cię Zbawca stąd powoła W kraj, gdzie zniknął smutku cień.